Wysokie wygrane w zdrapkach. W miejscowości Tarnów wygrano 50 tysięcy złotych. W zdrapce Czarny Koń zdrapka za 2 złote. Witam serdecznie w kolejnym odcinku zdrapki. Dziś zaprezentuję Wam nową zdrapkę Brylanty. Zdrapka za 30 zł. Czas na pozdrowienia. Pozdrawiam serdecznie Irena Brozek, Kasia Pajączek, Edyta Rudnik, Karollo, Zdrapki Fizi, Przemo Przemo, Beak, Edyta Skrzydlewska, Maria Mika, a także Renata Niedziela. Te osoby mają gorący uścisk dłoni Ralf TV, a Was, widzowie, zapraszam na odsłonę nowej zdrapki Brylanty. To nowe możliwości, nowe wrażenia. Zapraszam na zdraping. Krótkie zapoznanie z nową zdrapką Brylanty. Zdrap pola gry od 1 do 30. Znajdź 3 takie same symbole w danej grze i wygraj przypisaną do niej wygraną. Znajdź 3 razy brylanty w danej grze i wygraną pomnóż razy 2. Znajdź 3 razy korona w danej grze i wygraną pomnóż razy 5. A także mamy tutaj bonus. Łącznie na wygraną jest 31 szans. Stopień wygranych. Zaczynamy odsłonę zdrapki Brylanty. Gra pierwsza. Kapelusz. Dzwonek. Brylant. Gra druga.
Róża, sejf, moneta, gra trzecia, torba, torba, perfumy, gra czwarta, naszyjnik, sejf, perła, gra piąta, zegarek, bransoletka, perfumy, gra szósta, trofeum, dzwonek, prezent, gra siódma, kufer, okulary, korona, gra ósma, lustro, garnek, klucz, gra dziewiąta, worek, okulary, kolczyk, gra dziesiąta, perła, pierścionek, naszyjnik, gra 11, kapelusz, szminka, sejf, gra 12, złoto, czekolada, czekolada, gra 13, kapelusz, prezent, lustro, gra 14, podkowa, trofeum, klucz, gra 15, portfel, tron, tron, gra 16, perfumy, brylant, pierścionek, gra 17, worek, róża, róża, gra 18, trofeum, naszyjnik, świnka, gra 19, zegarek, bransoletka, garnek, gra 20, portfel, perła, pierścionek, gra 21, worek, tron, świnka, gra 22, podkowa, kufer, kolczyk, gra 23, garnek, lustro, portfel, gra 24, Kufer, okulary, moneta, gra 25, zegarek, moneta, kolczyk, gra 26, klucz, diament, bransoletka, gra 27, prezent, torba, świnka, gra 28, czekolada, złoto, złoto, gra 29, korona, korona, dzwonek, gra 30, podkowa, szminka, szminka. A w bonusie mamy wygraną 30 zł. Gra pierwsza, prezent, okulary, zegarek, gra druga, pierścionek, podkowa, dzwonek, gra trzecia, tron, świnka, dzwonek, gra czwarta, torba, brylant, worek, gra piąta, zegarek, kapelusz, bransoletka, gra szósta, kapelusz, kapelusz, perfumy, gra siódma, klucz, okulary, worek, gra ósma, klucz, podkowa, dzwonek, gra dziewiąta, portfel, portfel, prezent, gra dziesiąta, tron, kufer, korona, gra 11, perła, róża, tron, gra 12, trofeum, trofeum, trofeum. Tutaj mamy wygraną 100 zł, proszę Państwa. Elegancko. 13 gra, szminka, Torba, torba, gra 14, czekolada, brylant, lustro, gra 15, portfel, gra 16, worek, świnka, prezent, gra 17, perła, sejf, sejf, gra 18, złoto, złoto, bransoletka, gra 19, okulary, naszyjnik, klucz, gra 20, bransoletka, kufer, zegarek, gra 21, perfumy, sejf, róża, gra 22, brylant, garnek, czekolada, gra 23, perfumy, moneta, kufer, gra 24, moneta, lustro, garnek, gra 25, naszyjnik, moneta, pierścionek, gra 26, róża, podkowa, złoto, gra 27, korona, świnka, czekolada, gra 29, szminka, szminka, kolczyk, gra 29, perła, pierścionek, lustro, gra 30, garnek, korona, naszyjnik. A w bonusie mamy Księżyc. Więc na tej zdrapce mamy wygraną 100 zł. Sumując dzisiejsze drapanie, na zdrapki wydałem 60 zł, wygrana to 130 zł, brylantowa się obroniła dzisiejszego dnia. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was, hej!